Uczelnię kończyłem jeszcze w poprzednim wieku. To jest ten moment, kiedy powstawała informatyka na uczelniach. Ja w ogóle nie zakładałem, że będę pracownikiem uczelni.
E, Jestem doktorantką w Interdyscyplinarnej Szkole Doktorskiej Politechniki Łódzkiej. Można powiedzieć, że jako przedstawicielka tego najmłodszego pokolenia, które aktualnie jest na rynku pracy, e, na pewno korzystam ze spokoju i doświadczenia osób starszych w zespole. Dzięki nim nie popełniam podstawowych błędów, które mogłabym popełnić i potknąć się na nich już na samym początku. Z drugiej strony wprowadzam świeżość do zespołu i na pewno większą odwagę do wprowadzania nowych rozwiązań czy nowych technologii. Moje pomysły nie są na samym starcie ograniczone ograniczeniami, które na co dzień spotykały te osoby już w swojej pracy. Nie, nie jestem świadoma niektórych ograniczeń, w związku z czym jestem bardziej odważna w proponowaniu nowych, e, nowych pomysłów.
Mój kolega starszy, który mnie kiedyś przyjmował na staż, powiedział w ten sposób, ja się z tym doskonale zgadzam, że ja cię z chęcią przyjmę na ten staż i ty przez pierwsze dwa lata w ogóle nie będziesz miał racji, ale po dwóch latach nas zaskoczysz. To jest podstawowa sprawa. Dla ludzi młodych nie ma rzeczy, które są już udowodnione, mówiąc krótko. Można wszystkiemu zaprzeczyć i to, że, przepraszam, że tak powiem, w internecie jest napisane, że tak ma być, to wcale nie oznacza, że tak ma być. I nieraz ten młody zespół udowadnia, że to, że coś już zostało sprawdzone i coś obwieszczone jako rzecz, którą nie należy już udowadniać, to potrafią temu zaprzeczyć. I, i, i to jest bardzo ciekawe.
E, To, co mnie tutaj przyciągnęło i zachęciło mnie do pozostania dłużej na Politechnice Łódzkiej i zaangażowania się właśnie z tej strony innej niż tylko studentka, e, to perspektywa rozwoju, perspektywa do tego, że mogę robić coś, co rzeczywiście ma znaczenie i że będę widziała efekt swojej pracy. Nie robimy tutaj projektów tylko dla robienia tych projektów, ale po to, żeby miały one sens i żeby przynosiły one jakąś korzyść szerszemu gronu społeczeństwa.
Nie ukrywajmy, że tutaj ta możliwość rozwoju, e, o której mówimy, to również generowana jest przez to, że my nie jesteśmy tutaj sami, tylko tworzymy, tworzymy grupę ludzi.
Myślę, że najważniejszą cechą do, do osiągania jakichś sukcesów w tej branży I T w moim przypadku jest otwartość. Otwartość na zmiany i też duża elastyczność do dostosowywania się do tych zmian. Na pewno też odwaga do proponowania nowych rozwiązań, ale też odwaga do zmieniania rozwiązań, które już powstały. Czasem wydaje mi się, że ta druga odwaga powinna być nawet większa od tej pierwszej, bo ciężej jest wytłumaczyć zespołowi, który już pracował nad jakimś rozwiązaniem, że to rozwiązanie już nie do końca trafia w gusta młodego pokolenia i moglibyśmy je odświeżyć.
Z historii patrząc, to również zawsze nawet i każdy doktor habilitowany ma tego swojego ojca chrzestnego czy matkę chrzestną w swojej habilitacji i taka ciągłość z pokolenia na pokolenie tu jest bardzo widoczna. Nie chcę powiedzieć o rodzinie, bo Ale jest to pewnego rodzaju namiastka pewnego rodzaju przekazywania wartości i wpisywania się w pewnego rodzaju ogólne założenia takie, które powodują, że jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy.